Hej słodziaki! A dzisiaj odtwarzam świąteczne przepisy z TikToka.
Jak dobrze pamiętacie, na filmiku
Gdzie oglądałam świąteczne TikToki, macie w proponowanych, znalazłam parę fajnych perełek, które możemy dzisiaj wykonać. Naprawdę, naprawdę słodkie, świąteczne i wyglądają przeuroczo. Zobaczymy, czy nam to wyjdzie, czy w ogóle nam się to uda. Mam nadzieję, że to będzie w ogóle dobre. Ale najpierw jakiś zabłąkany słodziak jeszcze mnie nie subskrybuje, ma teraz czas nadrobić. Zapraszam Was również na mojego TikToka, gdzie też jest mnóstwo słodyczy. Prawda, Kitek?
Tak.
Tak więc tak, co tu dużo mówić. Przyjechałam do domu specjalnie, założyłam już rogi i lecimy do kuchni. Dobra, mam tutaj wszystkie potrzebne rzeczy. Trochę się ich zebrało.
To, to i pomidorki.
Yy,
Te pomidorki są najważniejsze w świętach.
yy, tak, pomidorki najważniejsze, dokładnie. Mam tutaj nawet czekoladę od Diablo, ale po co nam ona? Zaraz się przekonacie. Mamy tutaj również pianki, precelki w czekoladzie.
Kinder Niespodziankę i to właśnie od niej zaczynamy.
A tu mam kawę.
Już reszta kawy. <laughs>
I tak przy okazji nasza piękna choinka złoto-biała.
Dajcie znać, jakiego koloru wy macie choinkę. W sensie ozdoby. W takim razie zaczynamy od
Niespodzianki z Kinder Niespodzianki.
Tak, niespodzianki z Kinder Niespodzianki.
Co?
Właśnie będziemy robić coś super czekoladowego z Kinder Niespodzianki.
A mianowicie, ten TikTok, który wam się tutaj wyświetla, to jest właśnie moja inspiracja. Kulę można zrobić samemu, ale ja stwierdziłam, że pójdziemy na prościznę i zrobimy to z tego. W tamtym roku już to robiłam, więc mniej więcej wiem, jak to ugryźć. Dodamy tam pianki, kakao. Teoretycznie mam coś takiego gotowego, ale no dzisiaj testujemy przepisy z TikToka, więc zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Nieważne, w każdym razie my spróbujemy zrobić swoje.
Zaczynam od podgrzania mleczka.
Odmierzam sobie ilość mleczka i podgrzewamy go. I w międzyczasie
Dawaj, dawaj szybciej, nie ma czasu.
szybki unboxing Kinder Niespodzianki, jak mleczko nam się gotuje. Zobaczymy i trzeba bardzo delikatnie ją otworzyć. O matko, czuję presję, ona nie może pęknąć źle. Uuu, udało się, wygryw życia. Szybko zobaczmy, co mamy tutaj w środku. Bo ja nawet nie wiem, czy to jest jakaś świąteczna wersja, czy nie.
Trochę choinka, dinozaur.
Co my tu mamy? Co to jest? To nie jest właśnie choinka. Ej, to nie jest świąteczne, oszukali mnie. A nie, to jest świąteczne, to jest dzwonek.
Co to będzie?
To jest dzwonek świąteczny, czyli jednak świąteczne.
No to przeproś teraz ładnie.
No przepraszam, o matko, to ma twarz. Widzę buzię w tym tęczu. Jest naprawdę ładne i się cieszę. Tak kupiłam to spontanicznie, nie wiedziałam. A nie! To było w kalendarzu adwentowym z Kinderek! Faktycznie! Ej, naprawdę fajne, mi się podoba. Macie coś z tej serii? Koniecznie mi napiszcie. A my lecimy dalej. Nakładamy nasze pianeczki i do drugiej damy może kakałko. I jeszcze troszeczkę posypek, żeby było tak kolorowo ładnie. Tutaj damy kakałko.
Nie rozsyp.
Staram się. Tyle wystarczy? Wystarczy.
Teraz świąteczne posypy.
O tak. I teraz trzeba je połączyć. A żeby je połączyć, biorę może, tutaj mam gorącą wodę i tak przejadę tą gorącą wodą. Chciałam to tak... O, chyba że czekajcie, chyba że to przerzucę tutaj.
Chyba lepiej po jednej stronie.
No, chyba będzie łatwiej. Pianeczki. O nie, nie, nie!
No i zepsuła, no jak zwykle.
Czekaj, nie przeszkadzaj mi. O, i teraz to połączymy. Powinnam to w folii wyjąć najpierw. Brawo, muffina. Jest, udało się! Ej, chyba się udało. Ej, nie wierzę. <laughs> Pamiętasz, jak robiliśmy takie giga jajo, to się nie udało, bo pękło.
No bo było za duże i też z dwóch stron chyba wkładałaś wtedy.
Przytrzymujemy, żeby chwilę zastygło. Mamy jeszcze do tego mleczko taką mini słodką laseczkę. Ona jest urocza. I zostawiamy to i zajmujemy się naszym mleczkiem.
No i dawaj to mleko do środka.
Mleczko przelewamy tutaj. Nie lubię korzuchów z mleka. Dobrze, że go tutaj nie ma. I uwaga, teraz będzie chwila prawdy.
No i dawaj, czas na sprawdzenie, czy to zadziała.
A ja się trochę stresuję, ale dobra, spróbujmy. No i co? Dajesz.
Teraz powinnaś mleczkiem na to lać.
Aha, a już miałam mleczko.
A nie? Co ty zrobiłaś? Gdzie masz mleczko?
Czekaj, cicho.
Ufi...
<gasps> Jaki bąbolek był. Ej, ja przez chwilę miałam zwiechę i miałam, czy ja wyjęłam stamtąd zabawkę.
Nie ruszaj.
<laughs> No tak fajnie, jak im się to nie zrobiło niestety, ale jak trochę to pomieszamy, to nagle wylecą pianki, tak! Udało się! Ale mega! I mamy też posypy tutaj i mamy nie dość, że czekoladę z Kinder Niespodzianki, to jeszcze mamy czekoladę z kakao. I prezentuje się to tak. Oczywiście wygląda to słabo, dlatego...
W sensie mało pokazowo.
Dlatego dorzucamy pianek, no bo pianek nigdy za dużo. Mieszamy i... I nasze kakałko gotowe. Uwaga, test smaku. O matko, jak to jest słodkie, ale to jest dobre. I tak, jakie to jest dobre. I mega świąteczne, także będę to na pewno piła przy choince, a my lecimy do przepisu numer dwa. Chwila, zapomniałam o laseczce. Dobra, jeszcze bierzemy tą mini laseczkę i dopiero teraz idziemy do kolejnego przepisu.
Zobacz, jaki świąteczny misio.
Kolejny przepis jest dla mnie mega satysfakcjonujący, bo będzie się składał z rozpuszczonych pianek i z płatek. Na tym filmiku były o wiele bardziej kolorowe i fajniejsze płatki. Oczywiście ja, jak widziałam je w sklepie, to ich nie kupiłam, bo po co? Więc musimy się zadowolić tymi. To są najbardziej kolorowo-różowe płatki, jakie znalazłam w sklepie, więc mamy, miejmy nadzieję, że fit będzie ok. No i oczywiście płatki. No i oczywiście pianki. Najpierw trzeba będzie to wszystko roztopić, a więc zaczynamy od podgrzania masła.
Cześć.
Hejka. Dałam już tutaj masełko, więc kładziemy to na gaz.
Na palnik.
I podgrzewamy, żeby się roztopiło.
Masełko.
Masełko, masełko.
Nasze masełko się już gotuje, więc szybko dodajemy teraz pianki do naszego fluffa. To będzie fluff, pyszny fluff. Mieszamy, żeby się roztopiły. Jeszcze jednocześnie dodajemy troszeczkę ekstraktu waniliowego. Ja go robiłam sama.
Mojej domowej roboty.
Dodajemy. No, z łyżeczkę, będzie okej.
Nie.
Matko, co tu się dzieje?
I przechodzimy do mieszania, więc zapraszam. O, zobaczcie, to już działa! Jest! Może za mało masła dodałam.
Nie no, może być okej.
Nasz flafik powstaje, ja kocham flafy, a teraz sama sobie go zrobię. Mega! I za chwilę, jak już zdejmiemy to z gazu, to nałożę do niego pianek. Tylko nie wiem, czy nie dodać więcej masła. Normalnie jak slime! Ej, nie przypomina ci to slime'u? Mi przypomina. No mówię, że slime.
La.
Teraz do naszego fluffa szybko dodajemy nasze fit płatki. A wzięłam dlatego, no bo mają różowe truskawki w środku. Wyglądają one tak, a nasz fluff wygląda już tak. I go już ochładzamy i szybko dodajemy płatki. Uwaga. Uuu, wiadomo, że tamte były ładniejsze. Parę różowych wyjmę, żeby było ładniej. Szybko to mieszamy.
O. Co prawda nie są różowe, ale wyszło dokładnie to samo, tylko nie są kolorowe aż tak.
Wygląda to źle.
Nieprawda!
Prawda, zdecydowanie.
Nie! Ej, nie kłam!
Tak. Lepiej to wyglądało bez tych płatek.
Padaj! Kiedy przesadzasz? Moim zdaniem to wygląda fajnie i teraz robimy
Pokaż do kamery, a nie. Fajnie to wygląda. No i wygląda to, powiem wam jak... No nieważne jak co.
to.
Nie powiem, nie powiem.
I róż już się troszeczkę sprawił.
Wy napiszcie w komentarzu, jak waszym zdaniem to wygląda.
Pachnie dziwnie.
No to widzisz.
Mm.
No, no, to spróbuj. To dobre czy niedobre?
Moment, muszę się zastanowić.
No muszę się zastanowić, czy jem coś dobrego, czy jednak nie. Super.
Jest dziwne, ale dobra.
Dosyp cukru.
Mm, jest słodkie. Tylko po prostu najpierw mam takie dziwna konsystencja, ale jednak mi to smakuje. Daję cake.
No zobaczcie, to wygląda jak jakaś breja. O, pan Squishy dalej tu jest. Dobra, idź. I gofer, patrzcie, gofer.
Kolejny przepis wyświetla Wam się tutaj i jest to czekolada. Czekolada, która jest ozdobiona świątecznie i wygląda przepięknie, może być świetnym pomysłem na prezent, więc co ja mam tutaj? Mam tutaj takie lukrowe oczka, M M S-y, bo może do noska nam renifera się przydadzą, precelki w czekoladzie, żeby zrobić rogi renifera, no i czekolada, którą dostaliśmy od diabła na święta, więc mega! Zobaczymy, jak ona się tutaj roztopi i zaczynamy.
Rozpakowujemy naszą czekoladę.
Ale że ty taką ładną czekoladę przetapiasz na inną.
No wiem, troszkę róg mu się ukruszył teraz w transporcie, ale jest git, więc tak. Odpalamy piekarnik.
Co ty robisz teraz?
Róg mu naprawiam.
O i róg naprawiony.
Tak, tak. To zostawiamy i teraz szybko dajemy to do piekarnika, jak się już nagrzał.
I wkładamy.
Dosłownie na chwilkę do nagrzanego piekarnika. Cały czas czekamy, żeby jej oczywiście nie przypalić, więc patrzymy, czy już jest gotowa, czy jest lekko roztopiona i zajmiemy się jej mieszaniem. W międzyczasie przygotujemy nasze rogi renifera, czyli precelki. Chyba, no tyle wystarczy. Kroimy je w ten sposób. Ja takie zrobię rogi. Co ty na to, Kitek?
Nie mam zielonego pojęcia, co ty chcesz z tego zrobić.
No to będzie renifer!
Jak renifer?
No renifer.
Jelonek prędzej.
Rudolf czerwononosy. Do tego już tutaj przygotuję sobie oczka. Oj, nie, nie.
To co, on ma takie małe rogi, a takie duże oczy?
Jak to małe rogi? To jest mały renifer. Proszę nie wyśmiewać.
Ale ma takie duże oczy?
Rudolf się nie nauczył, że się nie wolno śmiać. Nie wiem, czy mamy wystarczająco dużo czerwonych M M S-ów, ale mamy tu jeszcze w razie czego pomarańczowo nosy będzie, jeszcze zielono nosy będzie i żółtonosy. I żółtonosy w sumie, dobra, będzie git.
No co jest, co masz na talerzyku?
Wszystko do reniferka już mamy gotowe, wygląda to mega już w ogóle na tym poziomie. I teraz wyjmujemy czekoladę i ją mieszamy i umieszczamy to wszystko na niej. Myślisz, że to już?
Jeszcze chwilkę mi się wydaje.
Jeszcze chwilkę.
Jak coś to spalimy.
Nie!
Rudolf czerwononosy.
No zaraz ci zrobię Rudolfa Czerwononosego.
No nie, dobra.
Weźmiemy kosmetyki i cię będziemy malować.
Mam dwie prawe rękawiczki, więc to będę wyglądać tak. I w ogóle powinny być takie urocze, słodkie rękawiczki różowe. Kitek.
No kupi kupiłem ci przecież ze świnką.
<laughs> One były pod prysznic!
No i co? Też by ci się tu sprawdziły.
Filmik macie tutaj, gdzie Kitek kupił mi prezent świąteczny w Tedim za sto pięćdziesiąt złotych. Dobra, a my wyjmujemy czekoladę i zobaczymy, czy już jest gotowe. Sprawdzamy, po prostu ją wyjmę i zobaczę, czy jest ok. Wyłączę już może piekarnik.
Coś mi się zdaje, że to zepsujesz.
Eee, Wii!
Wii. Patrzcie, jak się odbił.
No, śmiesznie. Dobra, zobaczmy, czy to zadziała. <gasps> Działa! Dziwnie to wygląda, ale działa. Powinnam ją trochę bardziej stemperować, ale moment, moment. Ładnie to rozsmarujemy. Ej, jestem w szoku, to zadziałało. Tylko mało reniferów się zmieści.
No dawaj, układaj tego renifera, a nie.
Widzisz, Kitek, trzeba było więcej czekolady dać.
Ale my tylko testujemy, no.
No tak, dobra, ale chciałam to zjeść, <laughs> więc wiesz.
No to i tak zjesz, no co za problem.
No dobrze.
Mniej trochę zjesz.
Teraz nakładamy renifera. Rudolf. Zrobimy to tak. Oczka. A, a, nie, nie, Stefan, nie, nie!
O mat... O matko.
O nie!
Ale żeby już zepsuć na samym początku.
Cicho! Drugi będzie lepszy, już będę wiedziała. Zacznę od oczu. <laughs>
Jak on wygląda, ja nie mogę. A gdzie tam rogi teraz wsadzić?
O nie! No nie! Ej, no nie.
Dobra, zamiana rolami. Ja układam.
Dobra, to ty kolejnego zrobisz.
Zamiana, zamiana.
Poczekaj, już go kończę, no. Nie przeszkadzaj mi. Zrobię teraz żółtonosego Rudolfa. Czyli daj mi jeszcze ostatnią szansę. Dobra, ostatnią. Ostatnią. Ty zrobisz kolejnego. O, patrz, udało się. O, ten wyszedł. Um. <laughs>
Okej, moja kolej.
Teraz Kitek przyjmuje stary i pokazuj.
Robisz tak. Czko.
No, jakiś taki trochę ze...
Ale ma zezika trochę.
A się wymądrzał.
W tą się...
Nie no, nie w drugą, w drugą.
Drugą? W tą?
W drugą, tak, no tak.
Dobra, czekaj. Trzeba to delikatnie i ostrożnie.
Ja nie mogę z tego tutaj. Matko, jak on wygląda. <laughs> Trochę jak profesor Moody Harry'ego Pottera.
Widzisz?
No dobra.
Mój elegancki.
Dobra, to ja jeszcze robię...
A teraz poczekaj.
Nie, ja chcę... Nie, zostaw, ja chcę ostatniego. Chciałam zielony.
Nie!
Kitek, co ty robisz? Nie, Kitek!
O. <laughs> On ma cztery oczka.
Ostatni zielononosy będzie. Oczu. Tak, idealnie.
Idealnie z takim zezikiem, ale jak zwykle pięknie.
Cicho. <laughs>
No, ocencie, czy mój czterooki renifer, czy Ani, który... Nie wiem, wiesz co ci powiem, że twoje to totalnie nic nie wygląda. Ten ma oko wywinięte do góry nogami, tego zaś przyćmiło, ten ma oko z lewej strony, nie wiem, jakby mu się rozjechało wszystko, a ten ostatni taki smutny wygląda.
No.
Zobacz, on smutny jest po prostu, bo mu nos przesunęłaś do środka, ja nie mogę. Tylko mój jest zadowolony i ma cztery oczy.
Nie marudź. Aha. Teraz czekamy, aż to zastygnie i zaraz to ładnie pokroimy i zrobimy z tego czekoladki.
Napiszcie, czy waszym zdaniem to wygląda jak renifery, bo moim to w ogóle. Co to może być? Jakiś potwór? Ale jeszcze chyba... Nie, jeszcze nie jest gotowe.
Czekoladki już zastygły, więc teraz możemy je ładnie pokroić. Dobra, no to zrobimy tak. Może połamać bardziej.
Połam to!
O, pięknie.
Co to z renifer? Jak tego renifera przycięłaś? Muffina!
To z Renifer dwa tysiące dwadzieścia jeden.
Ja nie mogę.
Jesteś hejterem.
Nasze renifery prezentują się tak, wyglądają dziwnie. Temu odcięła róg, temu oko, tego pocięła, ten, ten miał cztery oczy, ma trzy.
Ale wyglądają uroczo.
Yy, ten ma oko wywinięte. Nie, wiecie co, no po prostu, jeżeli chodzi o estetykę, dwa na dziesięć.
Wyglądają uroczo.
Trzymaj mi się Oreo.
Kolejny przepis będzie potrzebował Oreo. Kupiłam Oreo w różnych rozmiarach, mamy tutaj nawet mini Oreo, ale one chyba jednak nie będzie nam potrzebne, bo troszkę go zmienię. Przepis macie tutaj. I jest to ciasto, to jest jakby sernik dwukolorowy właśnie na bazie Oreo. Wygląda naprawdę rewelacyjnie, a przez tą czerwień wygląda świątecznie. Boję się trochę, że mi wyjdzie róż zamiast czerwieni, bo nie mam barwnika w proszku.
Ale może jakoś sobie dam radę. Trzymam kciuki, żeby to wyszło, a my co, lecimy do kuchni. Ja zmieniłam ten przepis i wykonamy go jako muffinki. To będą oczywiście muffinki, no bo jestem muffina. Więc zrobimy muffinki świąteczne właśnie z tego przepisu. Zobaczymy, czy nam to wyjdzie. A więc zaczynamy od... A więc nakowamy Oreo, oni przynajmniej tak zrobili. Nakowają tak. Ej, faktycznie to działa, myślałam, że będzie gorzej. Moczymy w mleczku całość.
Dawaj.
Moczymy i dajemy na samo dno. Tak dajemy do każdego... każdej muffinki. O, tak.
Wszystkie Oreo już ułożone. Um, cztery rządki.
Dziennie czekają na wypełnienie.
Teraz pora na masę.
Najpierw masa, potem rzeźba. Odkładamy na bok.
Natomiast do naszego naczynia dajemy serek, jakiś twaróg taki do sernika.
Patrz, jakie to jest urocze.
Ble.
Urocze.
Nie.
Ile tego twarogu, bo tam w ogóle nie ma proporcji.
Daj tyle, ile uważasz.
Ile uważasz? Uuu, to będzie ciekawe. To naprawdę będzie, proszę Państwa, ciekawe. Może tyle. Co ty na to?
Wrzuć cały. Dobra, starczy, jak coś to dorobisz, no.
Dobra. Teraz łyżka śmietany.
Jak się bawisz?
Super. A będę się jeszcze lepiej bawiła, jak to już zjem.
Co to jest?
To jest cukier.
Po co ci cukier?
No cukier musi być w cieście.
Nie, bez cukru. Nutellą zamienimy. Patrzcie, jakbyśmy to nutellą wypełnili.
Chyba wystarczy.
Kto na tak pisze w komentarzu Nutella?
No. Ekstrakt waniliowy.
Znowu to samo.
Łomatko. <laughs> Odpalamy! Czekaj, bo ja jajka nie dałam.
Co?
Bo mi tutaj zawędrowało, ja go zapomniałam. Zawsze sprawdzam, czy nie jest zepsute, żeby nie zepsuć całego ciasta.
Kicaj!
Dobra, teraz jest chyba wszystko.
No i co, za mało tego wyszło, co?
Cicho. Teraz tak, masę dzielimy na pół. Połowę odlewamy tutaj do miski. Ile to jest połowa?
No połowa to tak jedna druga.
O, bardzo fajnie. I do niej dodajemy barwnika. Teraz trzeba go dać dużo, żeby był faktycznie czerwony.
No.
Ua. Może wystarczy. I szybko zamieszamy. O, jak mi przyszło? Wyszło w moim ulubionym kolorze, czyli różowym.
A nie miało to być czerwone, no znowu zepsułaś.
Piekarnik na sto sześćdziesiąt stopni, bo oni tam podali w Fahrenheitach, Fahrenheitach.
Fahrenheitach.
Właśnie.
Stopni.
Przeliczyłam. I teraz najgorsza rzecz, najtrudniejsza, czyli nalewanie do tego. To będzie ciężkie. I na zmianę nalewamy. Zobaczmy najpierw na pierwszym, czy to w ogóle... To nie jest za rzadkie. Hmm.
Nie wiem, może zepsułaś.
Hmm.
Nie no, to będzie dobre.
Myślisz?
Nie.
Dzięki.
Dawaj, teraz czerwone.
Różowe. Ale to brzydkie, no czekaj, no. Ustawię to najpierw.
No zepsułaś już.
Czekaj. Po mniejszej ilości spróbuję. I teraz na środek. O, czekaj, wyjdzie. Chyba wyjdzie. O nie!
No i pół godziny później.
Czekaj, czekaj.
<laughs>
I uwaga! O nie, pęka, nie pękaj.
Co to ma być?
No to tak zrobili.
Pizzę robisz?
Nie!
To jest pizza!
Wzorek.
Pizza!
Kwiatuszek. Dobra, teraz trzeba to powtórzyć przy wszystkich innych i zobaczymy, czy nam starczy. No niestety na te dwa misiaczki nie starczyło.
Mówiłem, że zabraknie, to nie wierzyłaś. Nie bij ich!
Tak? Cicho! I teraz robimy wzorki, póki się jeszcze nie rozpłynęło. Pieszę się. Prezentują się tak i one się strasznie podobają. Boję się je upiec, a jak się rozpadną, kitek.
Prawdopodobnie się wszystkie zepsują i spalą.
Ale mi to jest przykro będzie. Mamy już prawie nagrzany piekarnik. Wkładamy je. Modlimy się, żeby wyszły.
Okej, i widzimy się, misiaki, za może czterdzieści minut? Może starczy im czterdzieści, jak myślisz?
Nie wiem.
Zobaczymy. I co? I co? O, matko! Ojeju, coś stało.
Zaparowałeś.
O nie, zapomniałam o tych Oreo, no trudno.
Że spaliłaś.
No, yy, myślę, że jeszcze, chyba jeszcze trochę, co nie? Jeszcze trzymamy?
No jeszcze, jeszcze z dziesięć minut.
Okej. Nasze muffinki się trochę przypiekły, sama nie wiedziałam, ile je trzymać, ale przecież sernik musi się troszeczkę przypiec, więc to nie jest moja wina, tak?
Godzinkę były. I...
Ale wyglądają spoko. Zobacz.
Nie opatrz się. No ładnie, postawię tam, żebyś się nie poparzyła, bo zaraz będziesz płakać.
Ładnie.
A, gorące!
Tylko wiecie co, ja zrobiłam faila.
Widzicie to? Oreo się smażyły same.
Ej, słuchajcie, zrobiłam faila, bo
Nie posmarowałam foremki masłem, ani nie wrzuciłam ich do foremki z muffinek. Mam nadzieję, że jakoś uda mi się je wyjąć. Wezmę do tego łyżeczkę.
mamy łyżeczkę. I, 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 a!
Dawaj, próbuj.
Ojoj.
O nie.
Spróbuję, jak smakują. <gasps> Różowiutkie są w środku! What? What? Są różowe!
Ale nie, nie popatrz się, tylko się nie popatrz, dobra?
Poczekam.
Fu, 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 fu. Trzy godziny później. Nie popatrz się, proszę cię.
Są słodkie.
Ocena. Ocena. Smaku. Robić czy nie robić?
Robić są pycha.
Do lodówki je trzeba jeszcze wsadzić.
Mhm. Ten serek jest taki kwaśnawy, a Oreo jest takie słodziutkie. Mmm, idealne połączenie.
Daję okejka. No i to wszystko. Zrobiliśmy już wszystkie moje zapisane przepisy z TikToka. Dajcie mi koniecznie znać, który z tych przepisów podobał wam się najbardziej. Moim osobistym zdaniem najfajniejsza była ta czekolada z reniferem. A taki tak?
Reniferki.
No, a tobie?
No reniferki, no.
Wy koniecznie napiszcie, co wam się podobało najbardziej, a my słodziaki widzimy się w kolejnym filmiku. Buziaki, pa!